Film ma charakter informacyjny. Nie promujemy i nie popieramy nienawiści. Żydzi, pisani wielką literą, są obywatelami Izraela, a więc państwa, którego istnienia Indonezja nigdy nie uznała. Natomiast Żyd pisany małą literą to wyznawca judaizmu, a więc religii, która nie jest uznawana przez indonezyjski rząd. Jednakże był czas, gdy archipelag malajski był miejscem przyjaznym Żydom, a żydowskie interesy kwitły także i w tym miejscu na ziemi. Dzisiaj opowiem o powstaniu państwa Izrael, o ich stosunkach z Indonezją, a także poznacie trudną historię indonezyjskich Żydów. Zapraszam na film. W 1948 roku na mapie świata pojawiło się nowe państwo o nazwie Izrael. Państwo narodowe Żydów. Narodu, który przez stulecia własnego państwa był pozbawiony. Jego powstanie wzbudziło duże kontrowersje i podziały na arenie międzynarodowej. Pomimo że jego terytorium obejmowało ziemię już w starożytności przez Żydów zamieszkane, to po wygnaniu ich z tychże terenów, które uznawali za dane im w posiadanie przez samego Boga, już w 636 roku dawne państwo żydowskie dostało się pod władanie muzułmanów, a w roku 1516 stało się częścią rozległego Imperium Osmańskiego, jednego z najpotężniejszych państw rządzonych przez wiernych wyznawców islamu. W tym okresie tereny, które później miały stać się niepodległym Izraelem i dziedzictwem starożytnego państwa Żydów, były zamieszkiwane głównie przez Arabów pod nazwą Palestyny. Żydzi nie zniknęli stamtąd całkowicie, jednak stanowili niewielką garstkę wśród przeważającej większości muzułmańskiej. Wszystko zaczęło się zmieniać, gdy pod koniec XIX wieku wśród żydowskiej diaspory w Europie powstał ruch o nazwie syjonizm. Wśród Żydów zaczęły rozpowszechniać się idee powrotu do dawnej ojczyzny na Bliskim Wschodzie i stopniowo kolejnymi falami osiedleńczymi Żydzi zaczęli zasiedlać Palestynę. Do tej pory terytorium o przewadze Arabów. W 1922 roku Liga Narodów utworzyła pod zarządem rządu brytyjskiego mandat Palestyny, w którym w dalszym ciągu większość mieszkańców stanowili Arabowie. Lecz Żydzi cały czas przybywali. W latach 1919-1931 pojawiło ich się tam 100 tysięcy, a po przejęciu władzy w Niemczech przez sami wiecie kogo, kolejne 250 tysięcy. Konflikt żydowsko-arabski coraz bardziej nabrzmiewał, w 1947 roku przekształcając się w wojnę domową. W tym samym roku rząd brytyjski wycofał się ze swoich zobowiązań w mandacie Palestyny, stwierdziwszy, że nie jest w stanie doprowadzić do konsensusu w sprawie współzamieszkiwania tych dwóch narodów. A Organizacja Narodów Zjednoczonych przyjęła rezolucję o podziale Palestyny na dwa państwa, żydowskie i arabskie. Żydzi to rozwiązanie zaakceptowali, lecz odrzuciła je Liga Państw Arabskich i Społeczność Arabska Palestyny.
Ostatecznie, dzień przed końcem brytyjskiego pełnomocnictwa 14 maja 1948 roku, Izrael zadeklarował niepodległość. Na liście państw, które nie uznały istnienia nowego państwa żydowskiego, była Indonezja. Arabscy mieszkańcy Palestyny, a później Izraela, naturalną koleją rzeczy znajdowali sojuszników wśród państw muzułmańskich, a Indonezja jest największym z nich. Dochodzi do tego fakt, że Indonezja ogłosiła niepodległość dokładnie w tym samym czasie, w 1945 roku. I była również młodym państwem, które dopiero określało się i tworzyło swoją państwowość w warunkach niepodległości. Pierwszy prezydent niepodległej Indonezji, Sukarno, przyjął silną politykę proarabską jako część swojego antykolonialnego paradygmatu. Znaczącym incydentem było niewydanie przez Indonezję wiz wjazdowych izraelskiej delegacji podczas Igrzysk Azjatyckich w 1962 roku, które odbywały się w jej stolicy, Dżakarcie. Stosunki indonezyjsko-izraelskie zaczęły się jednak zmieniać za rządów następcy Sukarno na stanowisku prezydenta, generała Suharto. Chociaż w dalszym ciągu mogło się to odbywać jedynie poprzez kanały nieoficjalne. Indonezja zaczęła współpracować z Izraelem na gruncie obronności i wojskowości. Rząd indonezyjski kupował od Izraela sprzęt wojskowy, a indonezyjscy żołnierze brali udział w szkoleniach organizowanych przez izraelskie siły specjalne. Dopiero w 1993 roku rządzący obu państw nawiązali osobiste kontakty. Premier Izraela Yitzhak Rabin spotkał się z prezydentem Suharto w jego prywatnej rezydencji. Stało się to w czasie pełnienia przez Suharto funkcji przewodniczącego Ruchu Państw Niezaangażowanych i było to spotkanie nieformalne. Aktualny stosunek indonezyjskich rządów do państwa Izrael można nazwać pełną ostrożności i wahań ambiwalencją. W roku 1999 prezydent Abdurrahman Wahid oraz minister spraw zagranicznych Alwi Shihab oznajmili swoją chęć otwarcia kontaktów z Izraelem, lecz tylko na gruncie wymiany handlowej. Jednakże po ustąpieniu w 2001 roku Wahida z urzędu, temat ten nie był już podejmowany. Faktem cały czas pozostaje to, że Indonezja nie posiada oficjalnych stosunków dyplomatycznych z Izraelem. Konsekwencją pozostawania największym państwem o zadeklarowanej muzułmańskiej większości jest wpływ na stosunki bilateralne między tymi krajami, toczącego się w różnych fazach zbrojnego konfliktu izraelsko-palestyńskiego, czyli innymi słowy to wyrażając, żydowsko-muzułmańskiego. Indonezja naturalnie opowiada się po stronie Palestyńczyków w tej nieszczęśliwej rozgrywce i uzależnia nawiązanie całościowych stosunków z Izraelem na szczeblach oficjalnych od osiągnięcia stanu pokoju pomiędzy obiema stronami, żydowską i palestyńską. Indonezja w dalszym ciągu nie posiada ambasady Izraela na swoim terytorium.
W 2005 roku prezydent Susilo Bambang Yudhoyono wykluczył ustanowienie oficjalnych stosunków dyplomatycznych i oświadczył, że komunikacja pomiędzy indonezyjskimi a izraelskimi oficjalami będzie ukierunkowana na cel pomocy Palestyńczykom w uzyskaniu przez nich niepodległości. Obecnie obywatele izraelscy mogą uzyskać wizy turystyczne grupowe jednokrotnego wjazdu i wizy jednokrotnego wjazdu w celach biznesowych. Dla obywateli Indonezji wizy izraelskie są możliwe do uzyskania jedynie za pośrednictwem specjalnych agencji dla zorganizowanych grup turystów. Żydzi a Indonezja to jednak nie tylko współcześni Izraelczycy, wobec których rządy indonezyjskie kierują swoje działania międzypaństwowe. To także mieszkańcy Indonezji pochodzenia żydowskiego, wywodzący się z rodzin Żydów osiedlających się na wyspach archipelagu jeszcze przed powstaniem państwa Izrael w epoce kolonialnej. Żydzi, których ojczyzną jest Indonezja. Dzisiejszą społeczność Indonezyjczyków pochodzenia żydowskiego niektórzy obliczają na około 20 tysięcy osób, przy około 283 milionów całkowitej populacji kraju. Należy jednak zauważyć, że znacząca większość z nich zatraciła jakąkolwiek świadomość swojego pochodzenia. Grupa praktykujących świadomych swoich korzeni i odczuwających związek z nimi szacowana jest na najwyżej około 200 osób. I są to często ci, którzy dopiero od niedawna zaczęli odkrywać i odzyskiwać poczucie swojej przynależności do narodu żydowskiego, pochodzenie swoich rodzin i chęć uczestnictwa w praktykach judaizmu. Nie zawsze jednak tak było. Sytuacja obecna jest wynikiem tego, że niemal cała indonezyjska populacja żydowska opuściła ten kraj w wyniku II wojny światowej, krótko po zdobyciu przez Indonezję niepodległości. Ich kierunkiem stały się Stany Zjednoczone, Australia, Holandia oraz Izrael. Byli oni potomkami Żydów, którzy przybyli na indonezyjski archipelag razem z Holendrami. Za czasów kolonii holenderskiej Żydzi znajdowali korzystne warunki do osiedlania i życia na tych odległych od swoich rodzinnych domów wyspach. W pierwszej fazie osiedleńczej byli to Żydzi aszkenazyjscy, którzy notabene żyli także w Polsce, będącej przed II wojną światową krajem o największej na świecie społeczności Aszkenazyjczyków i którzy zjawili się w Indonezji jeszcze w XVII wieku, gdy Holendrzy zaczęli traktować jej terytorium jako swoją kolonię. W późniejszych falach napłynęli także Żydzi mizrachijscy, czyli Żydzi z Bliskiego Wschodu, głównie z Iraku. Znaleźli oni szczególnie dobre warunki w Surabaya, drugim największym po Dżakarcie mieście kolonii, gdzie żyły ich setki, pracowali w administracji rządowej, a także jako wojskowi i kupcy, i gdzie mogli się cieszyć opieką rządową ze strony Holendrów, którzy zapewniali im pełnię praw obywatelskich bez dyskryminacji.
Zmiana nastąpiła po II wojnie światowej. Jeszcze podczas działań wojennych Żydzi doświadczyli prześladowań ze strony Japończyków okupujących holenderskie Indie Wschodnie, jak brzmiała nazwa Indonezji za czasów rządów kolonialnych. Byli umieszczani w obozach pracy, ich majątki były odbierane, a po zakończeniu wojny niejednokrotnie nie mieli już do czego wracać. Duża część z nich wówczas wyjechała. Tym nielicznym, którzy zostali, systemowo została odbierana możliwość cieszenia się statusem autonomicznego etnicznie Żyda w państwie indonezyjskim. Polityka niepodległej Indonezji była skierowana na jak największą asymilację. Wymagano zmiany imion i nazwisk na indonezyjskie. Ponadto w antykolonialnej polityce indonezyjskiej Żydzi byli traktowani jako ludność holenderska, co znalazło odbicie na przykład przy przyznaniu w 1962 roku zachodniej części wyspy Nowa Gwinea Indonezji. Uprzednio była to także część holenderskiej kolonii i majątki tamtejszych Żydów znacjonalizowano. Kolejnym czynnikiem wpływającym na coraz większe zatracanie przez indonezyjskich Żydów swojej tożsamości stało się to, iż pomimo formalnej tolerancji religijnej, rząd od 1965 roku oficjalnie uznaje tylko 6 religii, a nie ma pomiędzy nimi judaizmu. W wyniku tego i ponieważ każdy obywatel musiał zadeklarować, jaką religię chce mieć wpisaną w dowodzie tożsamości, Żydzi zaczęli się określać jako chrześcijanie bądź muzułmanie. Obecnie w kraju istnieje tylko jedna czynna synagoga, w której odbywają się nabożeństwa. Synagoga Shar Hashamaim w mieście Tondano w prowincji Celebes Północny. Służy jako miejsce kultu dla około 50-osobowej grupy ludzi, którzy wrócili do swoich żydowskich korzeni albo konwertowali na judaizm. Niewielka praktykująca kongregacja, jednak bez własnej synagogi, istnieje także w Dżakarcie. Jest prowadzona przez rabina Towiego Singera i nosi nazwę Torat Chaim. Działa w połączeniu z fundacją Eitz Chaim, jedyną oficjalnie usankcjonowaną żydowską organizacją w Indonezji, funkcjonującą pod auspicjami, co jak zauważyliśmy znamienne dla Indonezji, Dyrektoriatu Generalnego do Spraw Społeczności Chrześcijańskiej Ministerstwa Spraw Religijnych. Do niedawna istniała jeszcze jedna synagoga, w Surabaya, we wschodniej Jawie. Najstarsza i aż do lat 2000 jedyna synagoga w Indonezji. Lecz w 2013 roku została wyburzona przez firmę deweloperską, która wykupiła jej budynek. Niewiele tych śladów żydowskiego życia w Indonezji, lecz czy nie mówi się, że nie ilość się liczy, lecz jakość? W stolicy wspomnianego już Celebesu Północnego, mieście Manado, położonego 35 km od również wspomnianego ze względu na jedyną czynną w kraju synagogę Tondano, stanęła uważana za największą na świecie 19-metrowa menora. Rytualny żydowski siedmioramienny świecznik. I, co równie znamienne dla wielobarwnej Indonezji, stało się to w chrześcijańskiej dzielnicy miasta. W symbolicznym akcie oddania szacunku lokalnego samorządu wobec innej religii. Celem pokazania żydowskiej społeczności, że takie postawy są możliwe i realne.
Stosunek Indonezyjczyków do Żydów niejedno ma imię. Moja żona nie wie, co to są Żydzi.
Co?
Uczę się języka indonezyjskiego, a że idzie mi coraz lepiej, czasem odezwę się do żony w jej mowie, no w końcu ile można mówić po angielsku. No i gadamy jakiś czas temu, no i coś tam mówię do niej bla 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 bla, orang Yahudi, czyli Żydzi. A ona na to, zwariowałem. Kobieto, mówię do ciebie w twoim języku. Ech, tak bardzo marginalnym zjawiskiem są w Indonezji Żydzi. A teraz czas na naukę języka. Hidung, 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 czyli po polsku nos. Żyda poznaje się po nosie, bo potrafi zgolić baki i schować czapkę do kieszeni. Seorang Yahudi dapat dikenali dari hidungnya, karena ia dapat mencukur cabangnya dan memasukkan topinya ke dalam saku. Zapraszam do oglądania poprzednich filmów. Na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia wkrótce. Siema!